To jest nowa przynęta w ofercie WMH Pro Trout Inline Spoon. To jest nowość, jeśli chodzi o błystki wahadłowe do łowienia pstrągów, z uwagi na konstrukcję. Jest to typowy inliner, czyli taka przynęta, przez którą trzeba przeprowadzić żyłkę. Co dodaje? Przynęta jest bardzo dobrze wyważona, zapewniając bardzo dalekie rzuty, ale przez to, że nie jest na stałe połączona kółeczkiem łącznikowym z haczykiem albo z kotwiczką, powoduje, że rybie po zacięciu bardzo trudno jest się wypiąć, wykorzystując do tego ciężar przynęty. Znaczy, jak ryba wyskoczy, zrobi świecę, szarpie głową, ten inliner chodzi po żyłce, nie jest przy samym pyszczku ryby, przez co po prostu ryba ma bardzo, bardzo utrudnione wypięcie się. Przynęty są stuprocentowo bezołowiowe, wykonane z cynku, bardzo fajnie malowane. Jedna strona, tak jak tutaj, jest żółta, z drugiej jest różowa, pokryte są farbą UV. I zobaczymy. Effzett Inline Trout. Jest! Ależ pięknie. No tutaj dzielnie walczą. Do brzegu chcą się kitrać w gałązki, ale głową trzęsie. No, dzięki właśnie tej konstrukcji inline wypięcia są rzadsze, ale oczywiście się też zdarzają. Ale silny. Niesamowicie. Ta dwukolorowa przynęta jednak robi robotę. Wow! Ale kozły fika pod wodą. A wędeczka amortyzuje cudownie. Bardzo silna rybka. Listki spadają, jak to w listopadzie. Jeszcze odejdzie od brzegu. Jeszcze odejdzie.
Tak przymurował? Pięknie przymurował. Nie poddaje się. To jest właśnie w tęczakach. Do samego końca. Nie ma, że się położy i leży. Do końca walka. Jeszcze odejdzie. Teraz może teraz? Nie, jeszcze nie. Teraz. No i przynęta się wypięła w podbieraku, ale amortyzacja wędki. Cały zestaw jest mięciutki. Ryba nie dostaje luzu i bez problemu można ją wyholować. Tutaj widać było, że w podbieraku od razu przynęta się wyczepiła. I taki tęczaczek. Piękna rybka, grubiutka. No i co? Pokażę teraz, jak należy uzbroić tą przynętę. Co otwieramy? Tutaj delikatnie, bo są drobne części, więc tak, w zestawie jest po pierwsze błystka. Ona się wydaje taka płaska, mało wykrępowana, natomiast ona jest specyficznie zrobiona. Ciężar tej przynęty jest przesunięty mocno do przodu. Nie wiem, czy to dobrze widać. Zapewnia to bardzo, bardzo długie rzuty, ale jednocześnie ciekawą pracę, szczególnie w trakcie opadania. Znaczy w momencie, jak zwijamy przynętę, ona pracuje jak typowa wahadłówka. Natomiast jak puszczamy ją w opad, ona bardzo szybciutko wiruje i odchodzi na boki, zmieniając kierunki, tak migocze. Bardzo, bardzo dobry efekt wabiący dla ryb. Ona będzie też skuteczna na pewno nie tylko na pstrągi, myślę, że i na okonie. Ja tutaj mam przynętę 3 cm o wadze 2,8 g. Te inlinerki są wykonane w czterech wielkościach. Największa z błystek ma niecałe 5 cm i waży 6,5 g. Występuje w wielu wersjach kolorystycznych. Każda wielkość występuje w wielu wersjach kolorystycznych. Co mamy dalej w zestawie oprócz tej błystki? W zestawie mamy haczyk. Haczyk z dużym oczkiem, łatwy do wiązania, bezzadziorowy, żeby łatwo było rybkę uwolnić, więc jest ten haczyk. Tu na ręku pokażę dwa koraliki. Żeby związać ten zestaw, potrzebujemy fluorokarbonu. Ja tutaj mam fluorokarbon 0,17. Nie może być jakiś za cienki, żeby się nie przetarł. Można to tak robić, że przywiążemy fluorokarbon bezpośrednio do plecionki i nawlekamy przynętę, zakańczamy wszystko haczykiem, natomiast to jakby uniemożliwia nam szybką wymianę. Warto jest sobie przygotować kilka zestawów wcześniej, ja pokażę, jak to zrobić. Czyli odcinamy ten kawałek fluorokarbonu, przywiązujemy haczyk najprostszym takim węzełkiem baryłkowym.
Mamy przywiązany haczyk, następnie zakładamy pierwszy koralik. Koralik jest po to, żeby błystka nie uderzała w węzeł. Koralik schodzi do węzła przy haczyku. Następnie przewlekamy błystkę. Błystka świetnie wiruje, tak? To widać tutaj. Ona w opadzie dokładnie tak pracuje, jak tutaj pokazuję. Jak puszczamy tą błysteczkę w opad, ona się cały czas obraca na tej żyłeczce. Kolorki są świetne, widać, jak ona się tu mieni. Czyli mamy naciągniętą błystkę. I teraz zakładamy drugi koralik. Mamy założony drugi koralik. No i zbliżamy się powoli do końca. I teraz na powiedzmy takim odcinku do 30 cm na końcu tego zestawu wiążę pętelkę. Zwykła, najzwyklejsza pętelka. No i to jest cały nasz zestaw. Ta pętelka po prostu umożliwi nam założenie na koniec zestawu na agrafkę. I w ten sposób można sobie wymieniać, trzymać gdzieś w portfeliku, torebeczkach strunowych, żeby się ten zestaw nie poplątał. I teraz tutaj agrafeczkę wpinamy w agrafkę. No i dzięki temu możemy szybciej wymieniać. Tak, oczywiście nie trzeba robić tego w ten sposób. Można sobie przywiązać powiedzmy 2-3 metry fluorokarbonu i sukcesywnie zmieniać, odcinając i skracając ten fluorokarbon. Natomiast ja wiem z doświadczenia, że te pstrągi bywają marudne, szybko im się przynęta opatruje, więc warto kombinować z kolorami, z wielkościami. Stąd taki patencik. Żeby w pełni wykorzystać zalety tego inlinerka, pokażę Wam, jak go prowadzić. Generalnie zasada łowienia wpuszczanych pstrągów jest taka, że przynęta ma iść wolno. Więc zarzucamy i wolniutko zwijamy przynętę. Ona w tym momencie się zachowuje jak typowa wahadłówka. O, miałem puknięcie. I od czasu do czasu można ją puścić w opad. I znowu zaczynamy zwijać. I co parę chwil króciutki taki opad. Ona w tym momencie zaczyna się obracać wokół własnej osi i takimi zygzaczkami powolutku opada. Przynęta jest dwukolorowa, działa na zasadzie kontrastu. Świetnie to działa na ryby łososiowate, na pstrągi, na trocie, na łososie. Zresztą wiele jest przynęt, które wykorzystują ten kontrast. Jest! Piękny wziął kolejny pstrąg. I cały zestaw składa się jeszcze z bezzadziorowego haczyka.
Przynęta jest bardzo lekka, waży chyba niecałe 3 gramy, więc należy mieć też do tego, ależ pięknie walczy, należy mieć też do tego odpowiedni zestaw, tak jak tutaj, bardzo elastyczna wędka, cieniuteńka plecionka, no i uzupełnieniem musi być super dokładny hamulec, gdyż cały zestaw mamy leciutki, delikatny. Och, jaka świeca, piękna. Jednak tęczaki to dzielne ryby są. Dobra, rybkę się udało podebrać. Hol był dosyć długi. Taki tęczak na inlinerka.